Telewizja za często nie przyjeżdżała, więc zaczęliśmy nagrywać sami.
A powiedzcie panowie, ja tak zupełnie szczerze i poważnie, po co wy to robicie w internetach? Bo wy mieliście swój program w telewizji, prawda? Jeden, drugi. I został wam ten, po co to robicie? Przecież już nie musicie.
No my to robimy po to, bo nam się to bardzo jakoś spodobało. Zaczęliśmy to kręcić sami. No, parę odcinków nagraliśmy dla Złomowiska, no, kilka sezonów, więc dużo byliśmy przed tą kamerą. Nam się to spodobało. Telewizja za często nie przyjeżdżała, więc zaczęliśmy nagrywać sami. Wrzuciliśmy to na YouTube'a, zaczęło się to podobać ludziom. Na TikToka zaczęło się też to podobać i zaczęliśmy tak kręcić. No, mamy taką nadzieję, że kiedyś nas ktoś zauważy i wypłyniemy na jakieś <laughs> większe morza.
No, przynajmniej na ocean jakiś taki.
Ale z drugiej strony mówicie, że to, co wrzucacie, jest organiczne, czyli tak naprawdę nie montujecie tego, to są spontaniczne pomysły, czyli to nie ma nic wspólnego z tym algorytmem jednym, drugim czy trzecim, czyli tak naprawdę wy cały czas się bawicie dobrze.
Tu właśnie chodzi o to, że to jest zabawa, to nie jest nic na poważnie, tak? Trochę jest na poważnie, bo trzeba się trochę do tego przyłożyć, ale to jest po prostu nasza taka zabawa dorosłych, jakby to można powiedzieć.
No tak, przyłożyć.
To nas łączy, lubimy to robić i bawimy się przy tym dobrze.
No podjęliśmy decyzję, nie wchodzimy w żadną politykę, nie krytykujemy nikogo. Kiedyś się wypowiadaliśmy tylko o sporcie, tam były kiedyś takie o sporcie, jak reprezentacja grała, a poza tym nie wchodzimy w jakieś takie komplikacje, czy nie obgadujemy kogoś, nie śmiejemy się z innych, tylko gramy swoje.
Tak, tak.
No taki mamy nasz kontekst, jak to...
I bawimy się z tego, także.
No, a kiedyś przyjechał jeden ze znanych youtuberów i powiedział, że no nie macie TikToka, to nie żyjecie. I mówię,
<laughs> No tak.
A, właśnie.
co to ten TikTok?
I od tego się zaczęło.
Zaczęliśmy wchodzić i zobaczyliśmy tego TikToka.